Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić. Za kraty albo na cmentarz.
Młodzi lekarze przyjeżdżają do Polski, żeby zobaczyć raka szyjki macicy. Młodzi lekarze z innych państw, bo nigdzie już nie ma raka szyjki macicy. Jest tylko w Polsce.
Nikt nie powiedział, że to jest 100 konkretów na 100 po sobie następujących dni. No chyba nie, no nie na 3 miesiące, mówmy inaczej.
Nie rozumiem.
Nie, no w tym sensie, że nie 100 konkretów na 3 miesiące, bo 3 miesiące no to powiedzmy mniej więcej 100 dni, Tylko na kadencję.
Aha.
Nie wykluczają amerykańskie służby, że Trump został wręcz zwerbowany przez rosyjskie służby 30 lat temu.
A kto ma władzę wykonawczą w Polsce?
Władzę wykonawczą? Sejm.
Nie.
O, no patrzcie. Ustawodawcza, wykonawcza i sądownicza.
No tak, no to ustawodawczą ma Sejm.
Ustawodawcza, tak dokładnie.